Witajcie na kanale politycznym. Konflikt na Ukrainie zmienił znaczenie Polski w regionie i strukturach NATO. Obecna sytuacja rodzi pytania o przyszłość Polski, polskiej armii i NATO w czasie i po zakończeniu konfliktu. Rząd chce wzmocnienia armii, co wiąże się z pytaniami o kierunek działań. Jak zauważa wielu ekspertów, działania państwa polskiego powinny być lepiej skoordynowane i opierać się na solidnie zbudowanej strategii o znacznie dłuższym horyzoncie czasowym niż ma to miejsce obecnie. Na wiele pytań odpowiadają w swoich regularnych komentarzach i debatach eksperci dr Jacek Bartosiak, Krzysztof Wojczal czy generał Mirosław Różański. Zapraszam na materiał. Najpierw odpowiedzmy sobie na pytanie, czy groźby Putina odnośnie użycia broni jądrowej to blef czy realne niebezpieczeństwo. Mowa o takim zagrożeniu pojawia się coraz częściej w kontekście wojny na Ukrainie, a pytania odnośnie bezpieczeństwa nie tylko Polski, ale i całej Europy czy świata sprowadzają się właśnie do tego pytania. Czy to tylko gra rosyjskiego dyktatora, czy prawdziwe zagrożenie? Oto opinia doktora Jacka Bartosiaka. To kryzys większy od kubańskiego, ale groźba użycia broni jądrowej przez Rosję to głównie element szantażu. Wydaje mi się, że Rosjanie rozważają użycie taktycznej broni jądrowej po to, by zmusić politycznie świat Zachodu do powstrzymania działań armii ukraińskiej, by uniknąć klęski na froncie w wojnie konwencjonalnej. Podobnego zdania jest Krzysztof Wojczal. Zawarcie układu z atomowym bandytą byłoby samobójstwem politycznym. Z perspektywy Rosji jej najważniejsze polityczne narzędzie to szantaż, w tym ten militarny. Użycie broni jądrowej byłoby przyznaniem, że rosyjska armia jest słaba i przegrała ze słabszym przeciwnikiem na Ukrainie. Użycie atomu pokazałoby, że król jest nagi. To podważyłoby kompletnie pozycję Putina nawet w oczach jego potencjalnych partnerów, takich jak Chiny, Indie czy Iran. Oto komentarz generała Mirosława Różańskiego. Straszak atomowy to kolejna próba Putina, by szantażować świat. Frustracja Putina sięga bardzo głęboko. Prezydent Rosji nie zawahał się przed szantażowaniem świata najpierw klęską żywnościową, później wojną energetyczną, teraz straszy atomem i trzeba brać pod uwagę, że w swojej desperacji może wydać takie polecenie. Gdyby została użyta broń atomowa, natychmiast trzeba wprowadzić sankcje całkowicie odcinające ten kraj od świata, zamknąć granice, a w wymiarze militarnym może się w tę wojnę zaangażować sojusz, ale przy pomocy broni konwencjonalnej, co polegałoby na wykonaniu uderzeń na wojska rosyjskie, które znajdują się na terenie Ukrainy. Potencjał NATO jest tak ogromny, że może sprowadzić całkowitą destrukcję na rosyjskie wojsko.
Rosyjska agresja na Ukrainę zupełnie zmieniła układ sił i obraz świata, w tym znaczenie Polski jako strategicznego partnera NATO. Staliśmy się kluczowym państwem dla działań sojuszu, którego celem jest wsparcie ukraińskiej armii i najistotniejszym sojusznikiem USA w regionie. Eksperci zwracają jednak uwagę na fakt, że interesem Amerykanów jest osłabienie Rosji i jej neutralizacja na arenie międzynarodowej. I do tego potrzebują silnej Polski. Będą więc wspierać nas w działaniach antyrosyjskich. Problemem jest jednak to, co się stanie, kiedy, jeśli w ogóle, cel zostanie osiągnięty i Rosja pozostanie na placu boju jako państwo słabe i podzielone, również na skutek odłączenia się dawnych radzieckich republik, a nawet, czego nie da się wykluczyć, wojny domowej. Oto opinia Krzysztofa Wojczala. Jeśli Rosja przegra na Ukrainie, przestanie być zagrożeniem dla NATO. To może spowodować, że USA zrezygnują z obecności w naszym regionie, a więzi NATO osłabną. Polska powinna dążyć do osiągnięcia potencjału stabilizowania swojego sąsiedztwa. Musimy przygotować się do pełnienia roli gwaranta bezpieczeństwa dla państw położonych na wschód od nas. Do tego potrzebujemy armii z prawdziwego zdarzenia. Jacek Bartosiak komentuje to tak. Powinniśmy zbudować silne wojsko polskie, które będzie czynnikiem gry o równowagę w regionie, wraz z kompleksem rozpoznawczo-uderzeniowym i upewnić się, że Rosjanie przegrywają tę wojnę i następuje upadek państwa rosyjskiego, a Ukraina odzyskuje Krym i Donbas i odnosi sukces. Wraz z Ukrainą powinniśmy budować nową przestrzeń gospodarczą, oczywiście w ramach Unii Europejskiej, być może nawet w ramach NATO, z nowym punktem ciężkości Europy na wschodzie kontynentu i upewnić się, że Rosjanie nie wrócą do imperialnej gry. Jeszcze przed rosyjskim atakiem na Ukrainę wydatki na polską armię zaczęły wzrastać. W przyszłorocznym budżecie przeznaczono na ten cel 2,4% PKB, zamiast planowanych wcześniej 2,2%. Docelowy poziom to 5% PKB. W 2022 roku budżet obrony narodowej to około 58 miliardów złotych. W przyszłym roku będzie to już około 98 miliardów. Rok 2023 to też pieniądze z Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, na który składać się będą środki z obligacji emitowanych przez Bank Gospodarstwa Krajowego. To dodatkowe 30-40 miliardów złotych, za które ma zostać zakupiony sprzęt z zagranicy. Rosną wydatki na uzbrojenie, rośnie też uposażenie żołnierzy, 7,8% waloryzacji na przyszły rok. W planach jest dodatkowa rekrutacja na poziomie 20 tysięcy nowych żołnierzy, nie licząc Wojsk Obrony Terytorialnej. Zdaniem ekspertów zwiększanie budżetu armii jest dobrym krokiem, jednak to nie wystarczy do realizacji celów, o których mówiliśmy powyżej.
Oto opinia Jacka Bartosiaka. Potrzebujemy po kolei wielkiej strategii, czyli jak widzimy swoje miejsce w świecie i regionie. Następnie strategii rywalizacyjnej wobec rywala, jakim jest Rosja. Taka strategia dotyczy nie tylko wojska, ale wielu kwestii dyplomatycznych, gospodarczych, przepływów ludności, towarów, energetyki. W tym aspekcie zbyt wiele decyzji podejmowanych jest ad casum. Tak komentuje to Krzysztof Wojczal. Siły zbrojne Rzeczypospolitej powinny być narzędziem politycznym władz z Warszawy i stanowić jeden z filarów naszej dyplomacji prowadzonej w regionie. Powinniśmy mieć zdolność do wysyłania części wojsk do sojuszników przy założeniu, że nie osłabimy równocześnie potencjału niezbędnego do obrony naszego własnego terytorium. I tu pojawia się potrzeba zbudowania balansu uwzględniającego fakt, że liczebność sił również ma znaczenie. Jeśli jednak sytuacja geopolityczna Polski stanie się jeszcze bardziej niepewna, to powinniśmy zaakceptować cięcia na niektórych płaszczyznach po to, by zwiększyć wysiłek w zakresie obronności. Wybór jest prosty. Albo zbudujemy własną, silną armię, albo będziemy utrzymywać cudzą, co zazwyczaj wiąże się z dużo większymi kosztami. Oto opinia generała Mirosława Różańskiego. Ukraina daje nam czas. Nie jesteśmy bogatym krajem i powinniśmy bardzo racjonalnie zastanawiać się nad wydatkiem każdego miliona czy miliarda, bo o takich pieniądzach tu mowa. Powinniśmy podejmować perspektywiczne, dalekosiężne decyzje. Powinniśmy budować potencjał armii na miarę wojen, jakie mogą mieć miejsce w przyszłości, spoglądając na Ukrainę, a nie odnosić się do takich wspomnień jak 1939 rok, że będziemy bezpieczni tylko wtedy, kiedy obstawimy całą wschodnią granicę, gdzie będzie garnizon na garnizonie i żołnierz na żołnierzu, mierzeni w setkach tysięcy, tak jak tego chce pan Kaczyński czy minister Błaszczak. Ja bym nie szedł tą drogą. To nie jest dobre rozwiązanie. Obserwując wojnę na Ukrainie, można wskazać to, co będzie istotne w tego typu konfliktach w przyszłości, jak choćby drony, które wykorzystywane są zarówno przez Ukraińców, jak i Rosjan, czy zestawy HIMARS, które są obsługiwane przez 3 osoby, a starsze systemy wymagają nawet 6 osób. Powinniśmy mówić o zdolnościach, jakie powinny mieć siły zbrojne, a nie o liczbie żołnierzy, jaką powinniśmy posiadać. Moim zdaniem Polska powinna mieć siły zbrojne, które będą identyfikowały i neutralizowały zagrożenia jeszcze poza granicami naszego kraju.